Super umysł to on się nie odbywa tutaj. On nie działa tylko w głowie. Jeżeli myślisz, że to jest kwestia tylko super przyspieszenia umysłu, myślenia, procesów a, nerwowych w twojej głowie, nie, to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o... To się będzie działo jako efekt uboczny, ale to chodzi o tą pełną synchronizację trzech centr. Dolnego dantian, czyli twojego hara, twojego brzuszka, czyli mózgu z jelit, można tak powiedzieć. Środkowego dantian, czyli twojego serca, inteligencji twojego serca, hipermądrej inteligencji twojego serca i twojej normalnej inteligencji, tak? <laughs> Głowowej, umysłu. Więc słuchajcie, teoria wygląda tak, że z każdym z tych centr, które przed chwilą żeśmy sobie aktywowali, synchronizowali, jest związana, można powiedzieć, pewna prędkość świadomości, pewien bieg, tak? Jedynka, dwójka i trójka. Jest ich trzy. Jest ich trzy. I te prędkości świadomości, one są w pewien sposób, można nazwać siłami natury. W sanskrycie, w Bhagavad Gicie te siły natury, te prędkości świadomości nazywają się guny. I o gunach teraz muszę Wam koniecznie trochę poopowiedzieć, co to jest. Guny z sanskrytu, słuchajcie, to są liny. I to nie tak, że po prostu ktoś, a se nazwę to tak. Nie, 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 to chodzi o te liny, że jesteśmy powiązani. Póki jesteśmy w gunach, nie wiem jak się bardziej powiązać, tak to się psychiatrycznie wiąże, ale <laughs> możesz sobie też pacynkę wyobrazić, pacynkę na takich sznurkach. To my, to my, guny. <laughs> A jesteśmy powiązani takimi linami i nasze spostrzeżenia, nasze percepcje, nasze wnioski, nasze sposoby zachowań w życiu właśnie zależą od tego, jaka lina na nas aktualnie oddziałuje, co, do czego my jesteśmy przywiązani. I tak jak mówię, liny są trzy i to jeszcze raz mówię, że to nie tylko chodzi o świadomość, to w ogóle chodzi o przyrodę. To w przyrodzie te liny też są i one jakby wiążą całą, a, całą przyrodę dookoła nas. W Bhagavad Gicie to się nazywa prakriti. Prakriti, czyli przyroda przejawiona.